Kresowych wschodnich osad i wsi, z rezydencji białych dworków i chat, myśmy wciąż do niepodległej szli, szli z uporem ponad 200 lat. Wyburzyli drogę carscy kaci, przez Syberię wiódł najkrótszy szlak. I w kajdanach szli konfederaci, mogiłami znacząc polski brak. Z insurekcji kościuszkowskiej, z powstań dwóch, szkół barykad Warszawy i Łodzi, konradowski unosił się duch i nam w marszu do Polski przewodził. A myśmy szli i szli dziesiątkowani, przez tajgę, stepy, plątaniną dróg. A myśmy szli i szli niepokonani, aż cud nad Wisłą darował nam Bóg. A myśmy szli i szli dziesiątkowani, stepy, plątaniną dróg. A myśmy szli i szli niepokonani, aż cud nad Wisłą darował.
Szanowni Państwo, czynnikiem Sybiraków spotykamy się, by oddać cześć tym wszystkim, którzy byli zesłani, tym, którzy tam pozostali, i podziękować tym, którzy wrócili. 16 września przed laty 83, 16 dzień wojny. Po okresie bitew w obronie granic polskich wojska polskie się wycofują na linię Wisły, broni się Warszawa, trwa jeszcze bitwa pod Bzurą, nad Bzurą. Nasi sojusznicy, mimo gwarancji dawanych Polsce, nie wypełnili przyrzeczeń, ale jutro, 17 września, Armia Czerwona wkroczy w granice Polski i Związek Radziecki wypełnił tajny protokół paktu Ribbentrop-Mołotow i nasza armia, przetrzebiona, coraz słabsza, nie była w stanie na dwa fronty sprostać. Proszę pana burmistrza o kilka słów, jak tradycyjnie, prawda?
Dziękuję. Szanowni Państwo, drodzy Sybiracy, czcigodna rodzina tak naprawdę sybiracka i wszyscy tu zgromadzeni. Ja zawsze się bardzo cieszę, że jesteśmy tutaj od tych najmłodszych do tych najstarszych. To jest zawsze taki wyraz tego, że pamięć i wszystkie wasze działania przez te lata nie zniweczyły się. One się ucieleśniają i one cały czas są w pamięci każdych następnych pokoleń, przez te dzieci, młodzież, aż po was dorosłych i seniorów.
Kochani, dalej być, dalej świadczyć, dalej pamiętać, przekazywać wszystkim młodszym pokoleniom pamięć o tym, co się wydarzyło przez te wszystkie lata, przez te wszystkie dziesiątki, tak naprawdę setki lat, właśnie tam na wschodniej części Azji już tak naprawdę. Kochani, bardzo się cieszę, że mogę być z wami dzisiaj znowu. Cieszę się, że wspólnie możemy się modlić za te osoby, za tych, którzy nie żyją.
Polećmy wszystkich zamordowanych na Syberii, wygłodzonych, zniszczonych, chorych, dzieci, młodych, dorosłych, miłosierniemu Bogu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie,
Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Na to miejsce kaźni i odwrócenia. Serdeczna
Serdeczna Matko, opiekunko ludzi, niech cię płacz sierot do litości wzbudzi. Wygnańcy Ewy, do Ciebie wołamy, zlituj się, zlituj, niech się nie tułamy. Wygnańcy Ewy, do Ciebie wołamy, zlituj się, zlituj, niech się nie tułamy.
Szczęśliwy, kto się do Matki uciecze, niech to nam towarzyszy w tej naszej wędrówce, którą przeżywamy w naszym czasie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Szanowni Państwo, dwa znaki symboliczne: pomnik Sybiraków i kamień posadowiony w hołdzie matkom Polkom Sybiraczkom. Bo dzięki tym matkom, ich bohaterstwu, choćby tutaj Państwo będący z nami, mogli tą ziemię sybirską opuścić. Złożymy teraz nasze kwiaty świadczące o pamięci o tamtych wydarzeniach. Proszę bardzo, delegacja Związku Sybiraków.
Poczekamy.
Przedstawiciele władz samorządowych, pan burmistrz, wiceprzewodniczący Rady Miejskiej. Przedstawiciele Związku Kombatantów i Inwalidów Wojennych Rzeczypospolitej Polskiej. Związek Emerytów, Rencistów i Inwalidów. Przedstawiciele Kupca Pracy. Przedszkole numer 2. Teraz tak, przedstawiciele Stowarzyszenia Kresy Wschodniej Dziedzictwo i Pamięć oraz pani dyrektor Biblioteki Publicznej. Przedstawiciele Zespołu Placówek Oświatowych w Barnówku.
Jeszcze dołączył ksiądz Ryszard.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przyszedłem pokłonić się tym, którzy zginęli na Syberii, pokłonić się wam, Sybirakom, i rodzinom Sybiraków. To jest dla nas zaszczyt, że Kościół jest z wami, a wy zawsze byliście z Kościołem i z Polską. I niech wam Pan Bóg błogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Serdecznie pozdrawiam od księdza kanonika, mojego proboszcza Roberta Szumowskiego.